Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w tą piękną środę. U nas w Irlandii jest przepiękna pogoda, świeci słoneczko, można normalnie siedzieć <laughs> i się opalać. Ja nawet byłam na balkonie się troszeczkę poopalać, ale chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o tym, co do mnie dzisiaj przyszło, ponieważ przyszła paczuszka z DuoLife, więc tak jak obiecałam, będę Wam co jakiś czas nagrywać filmiki, opowiadać o produktach, jakie do mnie przychodzą, ponieważ są to różne produkty w zależności od tego, jakie są zamówienia klientów i w zależności od tego, co ja potrzebuję w danym momencie. Takim moim numerem jeden, na który czekałam z niecierpliwością, jest Lasisal. To są dwufazowe kapsułki, nie wiem, czy to dobrze widać, o, odwrotnie. O tak, to są dwufazowe kapsułki z takiej serii anti-aging, serii antystarzeniowej, które pomagają nam przywrócić witalność naszej skóry, tak? Pomagają nam, żeby taki jakby naturalny lifting naszej skóry poprzez od środka, tak? No bo przeważnie gdzieś to się robi od zewnątrz, jakimiś zabiegami, kremami czy innymi rzeczami, a my tutaj mamy po prostu dwufazowe kapsułki, jest forma płynna, w środku forma stała, czyli to się też bardzo fajnie wchłania. To jest drugie opakowanie, które ja będę stosować, bo pierwsze już mi się skończyło. I po 30 dniach naprawdę już widać różnicę, że ta cera jest bardziej nawilżona, bardziej wygładzona, ujędrniona, ale oprócz tego to jest cała seria, tak, bo jest jeszcze krem Lasisal, który już zamówiłam poprzednio i jeszcze go mam, więc nie zamawiałam drugiego. Krem też jest, no dodam, że kapsułki są oczywiście naturalne w 100%. Krem jest w 97% naturalny. On już po 30 minutach wygładza naszą cerę, ujędrnia, nawilża. W ogóle ma taki fajny aplikator, tak, że tutaj się naciska i tutaj ten kremik wychodzi, więc tam nie musimy grzebać palcem. Nakładamy go sobie na skórę i naprawdę ta cera jest zupełnie inna. Świetnie jest naprawdę nawilżona, świetnie ta skóra jest napięta, wyrównuje się też koloryt, bo ja miałam problemy z przebarwieniami, no i on po prostu rewelacyjnie pachnie, więc to też jest dla mnie takie must have. Ale oprócz tego, tak, oprócz tego, że on jest naturalny, tak, świetnie pachnie, no to już po 30 dniach tak naprawdę widać taką, po 30 dniach, po 30 minutach już widać różnicę na cerze, na skórze, po kapsułkach po 30 dniach, a tutaj mamy coś takiego wow, to jest serum, czyli taki koncentrat, można powiedzieć, taki szybki lifting. Po 30 sekundach od nałożenia tego serum, na przykład pod oczy, ja mam bardzo cienie pod oczami, czy tutaj zmarszczki mimiczne, tak? A więc jeżeli się coś takiego nałoży, no to już po 30 sekundach to się wszystko wyrównuje, zmarszczki się wygładzają, tak jak na przykład na czole, czy właśnie tutaj te kurze łapki. On jest w kształcie takiego pena, tak? Tutaj się naciskamy i wychodzi nam taki malutki 1 ml tego serum, nakładamy go tutaj i już po 30 sekundach nie będę miała cieni pod oczami, nie będę miała zmarszczek, czyli jest mega, można też nałożyć sobie na czoło, tak, żeby to wszystko fajnie się wyrównało. Ja to używam raczej nie na co dzień, tylko gdzieś na jakieś takie specjalne okazje, specjalne wyjścia, no bo no, żeby wyglądać jakoś super, mega <laughs> lepiej. Ale oprócz tego, tak, to jest moje takie, mówię, must have, no jeszcze też trzeba zadbać o swoją odporność, więc zamówiłam dla siebie, dla moich klientek witaminę C. Jest to naturalna witamina C w formie płynnej, która zawiera acerolę, dziką różę, jagody kamu kamu, czyli tutaj nie ma żadnych sztucznych składników, to jest w 100% naturalna, w formie płynnej, podnosi naszą odporność. No a wiadomo, że w dzisiejszych czasach ta odporność jest bardzo ważna. Oprócz witaminy C również mam syropek dla dzieci, Sanvital. Tutaj to taki zestaw właśnie dla dzieci, witamina C i Sanvital jest super, tak, żeby nasze maluchy nie chorowały. Sanvital też jest naturalny. Ja to podaję mojemu synkowi, mój synek w ogóle nie choruje, tak, jak chodził jeszcze do szkoły, znaczy teraz już wrócił, ale wcześniej jak chodził do szkoły, na dzieci gdzieś miał jakieś przeziębienia, infekcje, a mój młody kompletnie nic, tak? I też jest o tyle fajne, że to jest naturalne, więc ja wiem, że ja mojemu dziecku nie daję żadnej chemii, tak, że tutaj daję mu na przykład, co tutaj jest, jest tu zagęszczony sok z owoców winogron, jeżyny, czarny bez, tak? Więc dużo, dużo takich naturalnych składników, które pomagają naszym dzieciom w tym, żeby po prostu były zdrowe. Więc zamówiłam to też dla mojego synka i jeszcze kilka opakowań dla dzieci moich klientek. Oprócz tego, oczywiście już Wam o tym kiedyś mówiłam, kolagen, tak? Kolagen to jest coś, co ja uwielbiam i to też po prostu jest cały czas w mojej lodówce. Przede wszystkim kolagen świetnie wpływa też od wewnątrz na naszą cerę, paznokcie, włosy, skórę, tak? Ale również dla mnie akurat to było ważne, Na nasze stawy, na narządy ruchu, więc tutaj ja miałam bardzo duże problemy z kręgosłupem i po prostu odkąd piję kolagen, już tych problemów tak dużych nie mam. A czasami było tak, że nawet nie mogłam chodzić, tak? Musiałam po prostu gdzieś tam leżeć w łóżku, a kolagen mi w tym pomógł w połączeniu z Prostikiem. Prostik to też są kapsułki w formie naturalnej, które właśnie działają na narządy ruchu, więc jeżeli macie problemy jakieś właśnie ze stawami, z nadgarstkami, nie wiem, z łokciami, z kręgosłupem, z kolanami, to ten zestaw Wam pomoże. Właśnie dzisiaj też jedzie kolagen tutaj do jednej mojej klientki, no i Prostik też do mojego klienta, bo ja swój Prostik mam tutaj, <laughs> więc ja jeszcze mam, a tutaj jest właśnie dla klienta, który korzysta też już od kilku miesięcy i naprawdę bardzo, bardzo mu pomógł. Co ja jeszcze tutaj mam oprócz kolagenu? O, jeszcze mam chlorofil. Chlorofil to jest coś takiego jak płynna energia, tak? Tutaj ja na przykład miałam bardzo duże wahania, takie spadki energii. Oczywiście piję dzień i noc, o którym Wam mówiłam wcześniej, i on mi pomógł, ale oprócz tego, że chlorofil daje mi tą naturalną taką energię, tego takiego naturalnego kopa, tak, zamiast kawy na przykład, chociaż też kawę piję, nie mówię, że nie, ale na pewno nie w takich ilościach jak kiedyś i zupełnie inaczej on na mnie działa. To oprócz tego on oczyszcza organizm z toksyn, tak? Ma taki fajny miętowy smak, można go sobie pić tak jak wszystkie produkty z kieliszeczka, ale również można, na przykład ja go piję z wodą, rozcieńczam z wodą, moje dziecko też pije, świetnie oczyszcza to nasz organizm. Jeżeli na przykład chcemy przejść na jakiś detoks czy coś takiego, tak? Można to też dodać do koktajlów, też dodaje bardzo fajny smak, czy do wody, to już tak w zależności od tego, jak Wam będzie smakował, ale naprawdę polecam, no bo wiadomo, że w tej chwili dużo tych toksyn jest w środowisku naszym, więc też trzeba się naturalnie oczyszczać. Pokażę Wam jeszcze, co mam. Oczywiście aloesowy szampon do włosów. W tej chwili nie używamy w domu nic innego. Naturalny aloesowy szampon. Te włosy po aloesie są zupełnie inne, tak? Są takie mięciutkie, są nawilżone, nie mam rozdwojonych końcówek, nie przetłuszczają mi się, no i przede wszystkim nie ma tu chemii, tak? To też jest bardzo ważne. A stosuje to cała moja rodzina, to znaczy mój syn, tak, ja, no i wszyscy wokoło, <laughs> więc też bardzo polecam. Krem do rąk z witaminą C, który fajnie bardzo się komponuje z naszą naturalną witaminą C.
Ja zawsze miałam problem z tym, że miałam bardzo suche, wysuszone ręce, mimo że je kremowałam różnymi kremami, ale mi to aż tak nie pomagało. A tutaj ten krem daje takie uczucie takiego płaszcza ochronnego na rękach, chociaż nie jest tłusty, tak, więc nie czujemy tego, że po prostu nam się ręce kleją czy coś. No przede wszystkim też przepięknie pachnie, tak, i to jest też <laughs> jego taki plus, za to go uwielbiam. Ja mam jeden w torebce, jeden w kuchni, jeden tutaj, no i zamówiłam sobie kolejny, dlatego że tego mi nie może u mnie zabraknąć. Co jeszcze? Masełko kolagenowe, o którym Wam mówiłam, tak, które zawiera 3 rodzaje cząsteczek kwasu hialuronowego. Świetnie działa na celulit, na rozstępy, też na przykład wygładza zmarszczki. Ja to generalnie stosuję jako taki balsam do ciała. On też rewelacyjnie pachnie i to też jest coś, co zawsze jest w mojej łazience, tak, i tego mi nie może zabraknąć. Ja sobie nie wyobrażam używać czegokolwiek innego do ciała, jak tylko właśnie tego masełka kolagenowego. To jest akurat dla mojej klientki i to też, tak jak mówię, to jest taki numer 1, tak, bardzo fajnie się sprzedaje. Kobiety to bardzo lubią i jeżeli byście chcieli, to dajcie znać. Ja polecam ze szczerego serca, ponieważ używam. No i jeszcze taka ostatnia pozycja, która dzisiaj do mnie przyszła, to jest antybakteryjny żel do rąk. Odkąd się pojawiła pandemia, czyli już prawie ponad rok temu, a tutaj firma wyszła naprzeciw naszym oczekiwaniom i wydała taki żel, który nie zawiera alkoholu. I powiem Wam, że to jest po prostu strzał w dziesiątkę, dlatego że po tych wszystkich żelach antybakteryjnych, które mamy normalnie można kupić w sklepach, to ręce oczywiście są wysuszone, ręce są, a mój syn to aż miał takie popękane, mówił: mamo, co ja mam z tym zrobić? Oczywiście ratowałam go kremem z witaminą C, ale odkąd wyszedł żel, używamy wszyscy w domu tego żelu antybakteryjnego. On jest też naturalny, na olejkach eterycznych, świetnie pachnie, nie wysusza, nawilża, jest, tak jak mówię, antybakteryjny, antygrzybiczny, tak, antyzapalny, tak, przeciwzapalny, więc nawet jeżeli coś Wam wyskoczy, tak, jakiś taki, jak to się mówi potocznie, syfek, też można tym posmarować, wypróbowane i schodzi. Czy nawet jak gdzieś tam moje dziecko się skaleczyło, czy coś, też tym żelem antybakteryjnym to smarowałam. Jakieś uczulenia, to powiem Wam, że też bo też wypróbowałam na sobie, więc polecam, jeżeli potrzebujecie czegoś do rąk, tak, antybakteryjnego, a nie chcecie, żeby wasze ręce były suche, zniszczone, bo wiadomo, że tych żeli bakteryjnych, antybakteryjnych wtedy teraz się używa bardzo dużo, to naprawdę polecam ten żel i jest naprawdę super, tak? A w mojej torebce jest zawsze ten zestaw, tak? Żel antybakteryjny i krem do rąk, po prostu bez tego nie wychodzę z domu. I słuchajcie, kochani, jeżeli któryś z tych produktów by Was zainteresował, to dajcie mi znać. Ja zawsze pierwszego i 15 składam zamówienie. Oczywiście, jeżeli jesteście z Irlandii, to możecie zamówić bezpośrednio do mnie, tak, i się gdzieś tam zgłosić po te produkty. Jeżeli jesteście spoza Irlandii, to też dajcie mi znać, ja Wam wyślę link do sklepu. Przy większych zakupach oczywiście są rabaty, ale o tym już Wam wszystko opowiem, jeżeli będziecie zainteresowani zakupem. Jeżeli oglądacie to na YouTubie, to pod tym filmikiem będzie link do sklepu. Jeżeli oglądacie to na innym kanale, to też pod filmikiem będzie link do sklepu. A możecie sobie tam kliknąć, wejść, zobaczyć, jakie mamy produkty. Jeżeli byście chcieli coś więcej się dowiedzieć, to zapraszam do kontaktu. Jeżeli chcecie jakieś rabaty, bo będziecie robić większe zamówienie, to też dajcie mi znać, a to bardzo chętnie Wam tych rabatów udzielę, tak? Więc mam nadzieję, że tutaj powiedziałam to, co Was zainteresowało, że znaleźliście tutaj coś dla siebie i tak jak mówię, jeżeli byście chcieli zamówić do Irlandii, to zapraszam do zamówienia do jutra bądź każdego pierwszego. Jeżeli poza Irlandię, oczywiście w każdy jeden dzień możecie do mnie napisać bądź wejść do sklepu i zamówić sobie produkty i tutaj one przyjdą wtedy bezpośrednio na Wasz adres. A tymczasem życzę Wam cudownego wieczoru, dalszej pięknej środy i mam nadzieję, że z większością z Was, którzy mnie oglądacie, będziemy się jeszcze widzieć, ponieważ przy kolejnej paczce również zrobię takie nagranie, żeby Wam opowiedzieć o kolejnych produktach. No i co? Życzę jeszcze raz Wam cudownego wieczoru i do zobaczenia.